Jeżeli macie choroby autoimmunologiczne, jak na przykład choroba Leśniowskiego Crohna, Hashimoto, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, musicie wiedzieć jedną rzecz o witaminie D trzy. Witamina D trzy tak naprawdę nie tylko podnosi naszą odporność, ponieważ o tym słyszymy najczęściej, ale ma właściwości immunomodulujące i to oznacza, że działa na dwóch frontach. Tam, gdzie organizm traktuje nasze komórki jako komórki wrogie, to ten proces jest hamowany przez witaminę D trzy, a tam, gdzie my potrzebujemy wsparcia, czyli na przykład w odpowiedzi na jakieś wirusy, tam właśnie pozwala nam zwiększyć tę odporność, czyli ona świetnie działa w różnego rodzaju właśnie chorobach autoimmunologicznych, żeby redukować to wyniszczanie i podnosić jednocześnie odporność. I teraz przechodzimy do kluczowej kwestii. My z chorobami autoimmunologicznymi musimy wiedzieć, jaki przedział tej witaminy D trzy w wynikach w naszych badaniach jest dla nas optymalny. I uwaga, u nas to będzie zakres od siedemdziesięciu do stu i wydawać by się mogło, że to jest stanowczo za dużo, bo taka norma, która widnieje w-, przy wyniku naszych badań, będzie od trzydziestu do pięćdziesięciu, ale my z autoimmunologicznymi chorobami przyjmujemy więcej i mieścimy się w tym górnym zakresie. Czy łatwo zatem przedawkować witaminę D trzy, bo możemy się nad tym zastanawiać? Odpowiedź jest bardzo pokrzepiająca. Nie, nie jest łatwo. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, koniecznie zaobserwujcie ten profil i dajcie mi znać w komentarzach, jakie dawki, ile przyjmujecie obecnie witaminy D trzy.